Siemanko, siemanko, witam was wszystkich serdecznie. Chciałem was przywitać w takim pierwszym odcinku prezentującym, co będę robił na swoim kanale, jakie treści będą na nim zamieszczane. A więc tak. Na pewno co niektórych może zdenerwować, niektórzy mogą mnie za to polubić, będę nagrywał Minecrafta. Teraz nie dziwcie się, gramy na serwerze tego, albo tego pana. O, widać kto siedzi na game modzie. Kto siedzi na game modzie? No i co? To jest na wersji 1.4.7, ale będzie najprawdopodobniej później na 1.5.2. O, ja będę preferował coś może nietypowego, ponieważ będę starał się grać razem z wami, czyli będą filmiki, będą jakieś tam, będziecie pisać komentarze, <laughs> przepraszam, będziecie pisać komentarze, na przykład chcę z tobą zagrać. Nie wiem, tak naprawdę mam więcej gier pod live'y, ale na pewno coś się znajdzie. A więc tak. O, na pewno będę nagrywał Minecrafta, jak już powiedziałem, powtarzam się. Och, coś piszą na Skype'ie. Będę nagrywał Minecrafta, nie wiem. Na pewno. Postaram się robić live'y. O, znaczy postaram, no to jest raczej takie pewniejsze, no i co, no. Na pewno będzie z tego seria, którą już zaraz zacznę kręcić, tak? Raczej nie będę wstawiał, nie liczcie na to, że będę wstawiał filmiki codziennie, co 2 dni. Ponieważ no według mnie to nie ma sensu. Czemu nie ma sensu? Ponieważ to tak naprawdę jest robienie filmików. Dobra, zrobię filmik i przez pół <laughs> godziny będę się, przez 10 minut nie będę się odzywał, tylko powiem tak: cześć, siemanko, dziś pokopiemy w kopalni. Mi nie chodzi o to, po prostu będę robił sporadycznie, nie wiem, co 3-4 dni filmiki. I będę je wrzucał w miarę regularnie. O, cóż więcej, no będę... Nie chciałbym tak się zatykać jak przed chwilą, przepraszam was za to. To jest taki odcinek robiony trochę na szybko, niestety. No ale cóż, z mojej strony byłoby to tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, jak coś to nagrywamy jeszcze tutaj z Bugim. Też możecie, zalinkuję, znaczy no, w serii będzie podany opis, w opisie będzie podany link do jego kanału. No i cóż, to by było na tyle. Żegnam się z wami, cześć.